Okej, witajcie moi drodzy, z tej strony Bezio. Zapraszam za kolejny odcinek z Global Mod. Hurra, hurra. No i tak. Otóż w ostatnim odcinku pomogliśmy... Aha, rozmawialiśmy z kawalerem, który teraz nie chce z nami rozmawiać, dlatego że mamy te zasrane spodnie.
No to załatwione.
Dobra.
<laughs> Mogli ze mną nie zaczynać. Przynajmniej mogę wykonać zadanie i tak zmarnowałem już zbyt wiele czasu.
Jakie zadanie?
Muszę się dostać do miasta, a później... Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Bandytów powinien mieć list w kieszeni.
Przepraszam ja was bardzo za SMS-a.
Zanieś go do miasta i oddaj magowi kręgu wody, Watrasowi. Znajdziesz go w świątyni Adanosa. Naucza tam całymi dniami. Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas. A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie. Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Okej, dziękuję bardzo. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Może Pewnie. Przecież wiesz. Oj, chłopie, nieźle cię niczego nie pamiętasz, prawda?
Nic.
Chcesz...
Pewnie.
Chcesz się czegoś nauczyć? Więc tak. Otóż widać, że... Chwila. Dlaczego dostałem 8 punktów? What the fuck? Dlaczego dostałem 8 punktów nauki? Jeśli można do jasnej <clears throat> wiedzieć.
Nie ma czego plądrować.
Dobra, więc tak, przepraszam was bardzo za tego SMS-a. Ale no, to było nieuniknione, więc czekajcie, to zrobię cięcie małe i powrócimy za chwilę, kiedy się uparam ze sprawą SMS-a. Okej, po uparaniu się z telefonem i ustawieniu sobie minutnika, dzisiaj odcinek krótszy, dlatego że te wszystkie trzy już co wrzucone zostały, były tak po 25. To jest jakiś krótszy odcinek, więc tak. Otóż nie wiem, czy nie mam go... A, wprowadzenie. Nie wiem, czy nie mam przypadkiem gry za głośno. Nie, to jest tak, jak powinno być. Jeśli nie będę tam dużo klikał w tym ekwipunku, tam jest takie czyk, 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 no to wtedy chyba będzie mnie dobrze słychać. Więc tak. Co w dzisiejszym odcinku planuję zrobić? Dzisiaj planuję sobie zostać farmerem i zbierać sobie nie pszenicę, tylko rzepę z pola. A w międzyczasie jeszcze może rozwinąć kolejny wątek fabularny, dlatego że tutaj właśnie daje nam gra możliwość spotkania właśnie tej gildii pobocznej, tej gildii takiej Jakby to powiedzieć, może nie neutralnej, tylko no po prostu nowej. Zapomniałem określenia tego. Która znajduje się, która siedzibę swoją ma właśnie w Dolinie Przodków. Czekajcie, czemu właśnie jest tak... A tutaj jest zasięg. Dlaczego mam zasięg taki mały? Od razu lepiej. Która siedzibę swoją ma w Dolinie Przodków, która jest... Mogę wam ją pokazać nawet w tej chwili. Ale czy chcecie o tym wiedzieć? Może postępujmy zgodnie jak z tą właśnie fabułą, tak jak tam ta fabuła każe. Żeby właśnie nie było takiej akcji, że pójdę tam w niewłaściwym momencie i zacznie się jakaś niepotrzebna misja wcale. Szczerze mówiąc, denerwuje mnie to, że zanim ta przopica sobie podleci, to jeszcze zamach, znaczy tak podleci, tak będzie się czaiła 10 sekund, bo to jest naprawdę strasznie uporczywe.
Niczego tu nie znajdę.
W Gothicu Returning o, robiła właśnie w tym momencie i w tym momencie właśnie przylatywała i chciała nas zabić. O, teraz dwie widzę. Mam nadzieję, że... O fuck, nie, nieźle. Nas tutaj ciśnie. Gdyby jeszcze nam ta trzecia przyleciała, to nie wiem, czy bym dał radę.
Nic tu nie ma.
Naprawdę, po ostatnim odcinku z moda, który się pewnie dzisiaj się pojawił wczoraj, bo pewnie ten właśnie odcinek wrzucam w poniedziałek. No właśnie, zanim ona podleci, to już zdążę do niej podbiec i ją ciachnąć. To jest trochę uporczywe. Szczerze mówiąc, zagram sobie w Returninga. <laughs> Chociaż Returning też na moim kanale się powinien pojawić w dalekiej przyszłości.
Niczego tu nie znajdę.
Bo what the help, help. Właśnie po tym miałem taką małą, małą skrytą nadzieję nagrywać. Czy to są normalne wilki? Przepraszam ja was bardzo. Czy to są normalne wilcury? Czy to są takie z wilcury? Małe wilcury, małe wilcury. No to dobrze. O fuck. I obrażenia też jak na małe to nie są. Jak na moje czarodziejskie spodnie Arthasa. Dlaczego właśnie mam tą pałkę, a nie na przykład tą moją piękną, piękny nóż na wilki? Dlaczego, że naprawdę zasięg różni się strasznie. 60, 30, to jest różnica, tak? No a co mi to da, że tam te...
Nie ma czego plądrować.
Te 5 punktów obrażeń dostaną, jak to się i tak liczy jakaś tam szansa, bo to są obrażenia chyba że dzielone przez siłę dodać, właśnie siłę dodać, siłę dodać, siłę dodać, szansę na krytola. No i właśnie wtedy pomnożyć to przez obrażenia, czy coś takiego. Nie wiem, coś takiego właśnie słyszałem. Albo tak się liczy szanse na krytyka. Bo też mamy 100% na krytyka, to znaczy, że zawsze nam wejdzie, tak? O fuck, zapomniałem, że to są gobliny i nie ma czegoś takiego jak mały goblin. I ten też może dostać, od tego też mogę dostać w lampę. Więc tak, laga, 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 żeby od tych lag... Mam 24 lagi, kurde, zaraz będzie mi strasznie lagować. Więc taki mam sucharek i teraz chyba potka. I patrzcie, tutaj jest właśnie wejście, widzicie tą górę? Jak tutaj sobie grałem, bo to było takie, ho, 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 ale fajnie, tutaj sobie pozwiedzam trochę świata. To było zwiedzanie świata po prostu na kodach, żeby zobaczyć, co ten świat mi daje do zaoferowania. No to już nie da zbyt wiele. Szczerze mówiąc, to jeśli przyglądam się temu, a innym modom, no to świat jest dosyć taki, jakby można było to ująć, ubogi. Tak, to chyba jest dobre słowo. Taki ubogi ten świat jest. Jeśli połączyliby tego moda z innym, przypuśćmy tym, co ostatnio pokazywałem, o, to oni. To wtedy naprawdę nieźle by to wszystko wyglądało.
Co to za maskarada? Ubierz się jak człowiek!
Dresik z Xardasa.
Kogo my tu ma? Idziesz do miasta.
Może.
Tak, tak, idę do miasta.
<laughs> Wyglądasz na zbiega. Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni. Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje...
Wydaje mi się, no, że mogę ci zaoferować. Co chcesz mi...
Co chcesz mi zaproponować?
Co masz do zaoferowania?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta. Mogę ci pomóc dostać się do miasta. Mam tu taki mały kawałek papieru. Jest na nim królewska pieczęć i podpis gubernatora. To glejt.
Glade.
Mając ten papier w kieszeni, możesz się pętać, gdzie ci się tam podoba, a strażnicy nie będą cię niepokoić. Zainteresowany?
A wcale nie. Co chcesz w zamian?
Co chcesz w zamian?
Wiedziałem, że jesteś odpowiednim człowiekiem. Posłuchaj, dostaniesz ode mnie ten glejt.
Tak po prostu?
Jeśli jednak spotkamy się w mieście, to jesteś mi winien przysługę. Umowa stoi?
Pewnie.
Masz. Uważaj na niego. I jeszcze jedno. Nawet jako kupiec mam sporo.
Tak, tak. I będziemy musieli po prostu wsadzić Sarę do więzienia i ogólnie w ratowniku by się wyciągali.
Ogółem to nie ma trochę nic ciekawego, ma tylko wino. Jakieś tam magię i krótki miecz szpada. Sprzedam mu to i to. Sroczy zostawię. Tutaj obryłki złota są. Będą więcej warte w Jarkendarze. Ogółem to nie zdziwcie się, że tutaj będę tak jakby zamulał
Muszę iść.
to wszystko, że... Znaczy zamulał. To złe słowo. Będę wszystko tak robił. O, żeby wszystko było, żeby wszystko było. Czy nie chcą ze mną pogadać? I dobrze. Będę po prostu robił wszystko tak jak trzeba, a potem udamy się do Jarkendaru. Zostaniemy panem od kręgu. I tak właśnie sobie teraz tak myślę, że to strasznie będzie nudne i nie wiem, czy to nie wyciąć tego przypadkiem, jak zostanę. Jak już będę tym najemnikiem, bo chcę dołączyć do najemników akurat. Dlatego, że straż miejska, no to jest banalne, tak? Wystarczy zostać czeladnikiem i można zostać strażą miejską, a potem trzeba tam iść do Górniczej Doliny i wtedy możemy kupić sobie nowy pancerz. Ale jeśli zostajemy najemnikiem, ten właśnie średni pancerz dostaniemy za free od naszego kumpla Gorna, czy nie, ogólnie nie za free, bo to wychodzi prawie to samo, tylko że właśnie nie, bo my płacimy tylko chyba 250, bo Milten daje 250, Diego daje 250 i jeszcze Gorn ma swoją jakoś tam swój mieszek jakiś tam, gdzie też jest 250, więc my płacimy tylko 250, więc no to bardziej się opłaca nawet zostać nim, ale nie zostaję dlatego nim, że bardziej mi się opłaca zostać właśnie najemnikiem, tylko bardziej mi się opłaca, bo tam jest trochę lepiej później wychodzę wtedy na prostą, zostaję właśnie tym panem od... Panem od... Czemu panem? Panem od zabijania smoków. Dlaczego panem mówię? Ogólnie zastanawiam się, czy ja przypadkiem nie robię błędu nagrywając właśnie tego, bo tak sobie właśnie myślę, że dobre byłoby, gdybym zrobił sobie cięcie, znaczy cięcie, zrobił po prostu cięcie, jakie cięcie? What the fuck? Kurde, bo się zagadałem. Nie cięcie, tylko żebym zrobił po prostu przerwę między odcinkami, żebym przeszedł sobie przez tydzień, żebyśmy zrobił sobie przerwę i tak dusił to i dusił i dusił tą grę, żeby po prostu jak najlepiej wyjść.
Żeby jak najlepiej właśnie wypaść. Ja tutaj nie wiem, czemu tak zamilkłem. I wtedy dopiero wstrząć nagrywanie, czy jak to tam się mówi. Będąc już, przypuśćmy, prawie w drugim rozdziale. I wtedy właśnie zacząć nagrywać, bo wtedy wszystko byłoby lepsze. Lepiej właśnie wtedy by się grało. Już po dołączeniu do właśnie najemników. No, ewentualnie mogę przerwać, jeśli nie chcecie. Mogę przerwać tą serię w każdej chwili.
Nic tu nie ma.
I zacząć po prostu nagrywać, przypuśćmy, tego moda co ostatnio, tak? Co? O nie, nie, nie jest tego. Co ostatnio o nim mówiłem. Którego nigdy nie mogę zapamiętać nazwy. Tego, co daje naprawdę sporą ilość nowych rzeczy, ale głównie w lokacjach, tak? I nie daje żadnych nowych misji. I w ogóle wszystko wygląda inaczej w tej modyfikacji. Mogę zacząć ją w każdej chwili nagrywać, nawet mogę rzucić to wszystko w piździet i zacząć nagrywać na przykład. What the fuck? To był kretoszczur? Czy mi się przewidziało? What the fuck? Wściekły! A, to już wiem o co chodzi. Jeśli ich zabijemy, to będę naprawdę czarodziejem, kołodziejem, nie? Dlatego, że jest coś takiego właśnie w tej grze, tej modyfikacji, nie w grze, że są zwierzęta, podział wściekłych i tych normalnych, które wściekłe są bardziej agresywne i posiadają więcej życia od tych właśnie tych w cudzysłowie zdrowych. I mają więcej życia i mają więcej siły i no jak sami widzicie. Ogólnie tego właśnie kretoszczura bym zabił na góra 2 hity, 3, a tego muszę bić z 5, tak na przykład. A on ma mnie na hita, więc jeszcze plus do tego był 2. I plus do tego one atakują o tak. Atakują. Nie warczą na ciebie, tak, tylko jeb. Nie żyjesz. No i ogółem ile zostało jeszcze czasu? A, jeszcze 7 minut. To będzie krótszy odcinek. Tutaj postaram się zostać już tym Już tym farmerem, znaczy mieć ubranie farmera. I porozmawiać z tamtymi panami, dlatego że oni mogą mieć jakieś ciekawe wieści. Otóż, że mogę do nich dołączyć. Miejmy nadzieję, że wytrwam do, bo szczerze mówiąc grać...
Hej, widziałem.
Aha.
Ciesz się, że nie przyszedłeś, a wzięlibyśmy cię za...
No za zbiegłego więźnia, tak. W górach natknąłem się na bandytów. No i ich pozabijałem, on daje mi bryłkę. Znaczy baryłkę. Wody. A, i pojawia się ten wilcur, który ją chyba zabije, nie mam po co biec. A, fuck.
Jedna bestia mniej.
Myślałem, że go dopadnę. No ale nie. No ogólnie nie chcę się strasznie jakoś tak grać w to, bo to jest naprawdę, te początki są strasznie nudne według mnie, ale...
Czemu wkroczyłeś?
Czemu wskoczyłem na twój teren? Bo jestem za farmerami, chcę zostać u ciebie i potrzebne mi jakieś ubranie i szukam pracy. I tak, pozbieram ci rzepę z pola. Okej, już zebrałem twoją rzepę, proszę bardzo. Spoko, daj mi, sprzedaj mi ubranie po niższej cenie. I co się tu dzieje?
Co się tu dzieje?
Pytasz, co się dzieje? Chłopie, skąd ty się urwałeś? Jesteśmy w przededniu wojny domowej. Do tej pory farmerzy traktowali czynsz jako sprawiedliwie naliczany podatek. Jednak odkąd w mieście pojawili się paladyni, coraz częściej odwiedzają nas strażnicy. Kawałek po kawałku rozkradając nasz dobytek. Jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce nic nam już nie pozostanie. Niektórzy farmerzy zaczynają się buntować. Pierwszy był Onar.
Mhm.
Powiedz mi coś więcej o tym <clears throat> Onarze.
Onar jest właścicielem największej farmy w okolicy. Całkowicie zerwał kontakty z miastem.
Aha.
Podobno zatrudnił najemników, aby nie dopuszczali straży do jego posiadłości. Trudno się zresztą temu dziwić. W każdym razie to zadziałało. Żaden strażnik miejski nie śmie postawić stopy na jego terenach.
Kim są ci najemnicy zatrudnieni?
Nie wiem o nich zbyt wiele. Prawdopodobnie większość z nich to byli więźniowie z kolonii. Wszyscy wiemy, czego się po nich można spodziewać.
O, Lee. Lee.
A co z tobą? Po której jesteś stronie? Chłopów czy króla?
Mieszkam zbyt blisko miasta, żeby mieć jakikolwiek wybór. Ale cieszę się z tego, to byłaby bardzo trudna decyzja. Król zabiera nam wszystko, co mamy. Z kolei Onar szczuje swoimi najemnikami każdego, kto nie chce się do niego przyłączyć. Dlatego większość farmerów wciąż nie może się jeszcze zdecydować.
Taki ham.
Jednak wcześniej czy później będą musieli opowiedzieć się po którejś ze stron.
Wszędzie wojna. W Kolonii była wojna, tutaj jest wojna, na Myrtanie jest wojna. Potem jeszcze będzie wojna na Arkanii, tak?
Czy masz dla mnie jeszcze...
Nie.
Okej, nie mam dla ciebie roboty. Więc tak, porozmawiamy jeszcze z tym panem. Erest. Hej. Kim jesteś? Jestem Erest, handlarz. Chciałem rozpocząć handel z Robatem i Akilem, ale te uparte barany nie pozwalają mi na handel na tych ziemiach. Czemu nie handlujesz w mieście? To niemożliwe. Na to potrzeba specjalnego zezwolenia władz, a teraz rządzą tam paladyni. Natomiast na farmach wystarczy zgoda swojego właściciela. A to poza tym sprawi... Co? Sprawami handlu w mieście zajmuje się mój przyjaciel. Czy jest was dwóch w spółce? Nie, jest nas łącznie sześcioro. Ja, Keren, Gain, Julian, to jest mistrz gildii, nie przeczytałem jakiego imię. Właśnie to jest właśnie gildia poboczna. Na razie tylko czego tanina. Przybyliśmy na kontynent w nadziei, że uratujemy się z wojen pożogi. A, i rozpędzimy naszą gildię, tak, hura. Niestety na razie handel nic... Z handlu nici. Potrafimy się dogadać z tą ludnością. Chodzę w kółko od Akila do Lobarta i próbuję ich jakoś przekonać. Ale nie umiem znaleźć wspólnego języka. A ze mną możesz pohandlować? Wybacz, ale nie mam przy sobie żadnych towarów. Nie. Nie mam zgody na handel, a nosić stale ze sobą ciężki worek to jest udręka, tak. No i bandyci chętnych ograbienia podróżnych. Mhm. Ciągle w drodze, niestety, cóż innego pozostało. No tak, no masz rację. Dobra, gdzie jest ta pani?
Hej!
Hilda.
Mam...
A tu kilka rzep.
Skoro już tu jest, chyba zatrzymał się gdzieś.
Czy możesz mi dać...
Proszę.
Gulasz, dziękuję.
Daj mi
Chyba.
Daj mi złoto, oto patelnia.
Oto
Dobrze.
Dobra, oj. Przepraszam. A wbijmy jeszcze mu tutaj do tej stodoły i obejrzyjmy, co on tutaj ma, bo z tego co wiem, to jest coś ciekawego. Ma między innymi dwa chyba woreczki. Jeden jest tutaj. Oczywiście, dwa woreczki. Czy już łącznie mamy o, chyba 100 złotych monet, jo.
No proszę, patrzcie, 469. Tyn, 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 tyn. Okej. Więc lecimy do tego pana, co się zwie wino. Dajemy mu wino. Lecimy do Lobarta, kupujemy od niego ubranie i na tym kończy się odcinek. I postanowiłem pogadać z nimi w następnym odcinku, bo z nim może być trochę sporo gadania.
Jak zwykle.
Oj.
Roboty coraz więcej. Królewscy paladyni zajęli niemal całe miasto.
Aha. Okej, okej, szukam pracy za butelkę wina. Oto twoje wino, hura. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Nie mam na sobie spodni. Ile do następnego levelu? A, jeszcze trochę. Jeszcze 900 aż. Więc tak. Ogółem, no ta modyfikacja jak na razie się słabo się rozkręca. A mi się właśnie skończy czas.
Ile?
Zas, praca, wino mówisz, malet mu 30, cena.
Cena nie zmaleje, tak? No dawaj to. Z tego co wiem, to ciekawe, czy jakbyśmy poszli w tych spodniach od Xardasa, to by nas wpuścili. A i tutaj on mówi nam, że tutaj w tym miejscu właśnie jest te ubranie i że jak zniknie coś innego, no to wtedy będziemy mieli przerąbane. Pamiętam, kiedyś mu zabrałem to wszystko i w trzecim rozdziale do niego zawitałem jako paladyn, a ten chciał, żeby mu oddał ser, dwa jabłka i hajs, nie? No a więc tak, porozmawiamy z nim z nimi w następnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy farmerem. Młoda polna bestia, czy mogę ci zrobić jakąś krzywdę? A masz to w dupie, tak, że cię strzelam z łuku? No, tak myślałem. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Aaaa! Dobra, trzymajcie się i cześć.